Dzień dobry, witam Państwa w programie Koszalińskie Forum. Piotr Pawłowski i witam moich dzisiejszych gości. Artur Wezgraj, bezpartyjni, radny Sejmiku Zachodniopomorskiego. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jerzy Zaroda, Lewica. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panowie, podczas wtorkowej sesji Rady Miejskiej mieszkańcom nie udało dowiedzieć się przebiegu obrad, czy zostanie zmieniony sposób rozliczenia kosztów wywozu i utylizacji śmieci na taki, który będzie kompatybilny z zużyciem wody, mówiąc tak najprościej. Chciałem Państwa zapytać, sesja została przerwana, będzie kontynuowana w drugiej części miesiąca. Ale chciałem Panów zapytać, jak oceniacie w ogóle ten pomysł? Wszyscy pamiętamy wielotygodniową batalię o sposób rozliczania śmieci i teraz jest nowy pomysł. Jerzy Zaroda?
Trzeba znaleźć jakiś pomysł, który by zbliżał rzeczywisty stan związany z produkcją przez poszczególnego mieszkańca czy też mieszkańców śmieci, a ceną, jaka z tego wynika. Wnoszę, iż miasto, które od jakiegoś czasu jest głównym dysponentem śmieci, albowiem tak zostały poukładane umowy, że właścicielem śmieci jest miasto, co z jednej strony jest wygodą, a z drugiej, jak widać, kosztem, który przerósł nieco oczekiwania miasta w momencie, kiedy ustalano kwotę opłat za te śmieci. Były różne protesty, różne uwagi i dalej są uwagi co do tego, iż nie wszystkie osoby, które deklarowały, iż na przykład same mieszkają w mieszkaniu albo też mieszka dwie osoby, a tak naprawdę mieszkało jeszcze ze trzech, czterech studentów czasami, co łącznie dawało różny obraz rzeczywistości w stosunku do tego, ile płacili za wywóz tych śmieci. Sądzę, że połączenie czy też próba związania ceny wywozu śmieci z wodą ma jakiś sens, no bo to jest jakaś pochodna od tego, ile się tej wody zużywa w stosunku do tego, ile naprawdę osób w danym mieszkaniu czy w danym budynku mieszka. Oczywiście to jest także obciążone różnymi potencjalnymi wadami. Ja nie chciałbym mówić wprost, że niektórzy przestaną się myć, prawda, tak często jak to robią <laughs> i tak dalej, tylko dlatego, żeby mniej zapłacić za śmieci.
Ale wiele osób będzie bardzo oszczędzać wodę.
No to mam na myśli. Niemniej jednak Jest to jakiś pomysł. Oczywiście najbardziej adekwatny pomysł to byłoby przywiązanie do osób, do ilości osób tejże ceny. Niemniej jednak nie wszyscy deklarują stan rzeczywisty, w związku z tym jest jakiś problem. Ja rozumiem, że wiele osób w momencie, kiedy zostanie cena wywozu śmieci powiązana z ilością spożywanej wody, będzie musiało istotnie więcej zapłacić. Niemniej jednak trzeba by to przedyskutować. Boję się też dosyć prostego sposobu obliczenia ceny wyjściowej przywiązanej do metra sześciennego. Najprawdopodobniej zrobione jest tak, iż wszystkie faktury za dany miesiąc zostały podzielone przez ilość spożytej wody, czy też odebranej wody przez mieszkańców i tak powstała pierwsza cena przywiązana do metra sześciennego. Ona jest, jak rozumiem, lekko ustawiona w górę <laughs> niż w dół. W związku z tym pozostawia, jak sądzę, jeszcze możliwości regulacji tej ceny.
Czy, tu kieruję pytanie do pana Artura Wezgraja, czy to oznacza korzystniejsze rozstrzygnięcie finansowe dla mieszkańców? To jakby dodatkowe pytanie. I druga sprawa, czy to jest rzeczywiście optymalne wyjście z sytuacji? Może to jest wreszcie to wyjście z sytuacji?
No, to niewątpliwie nie jest optymalne wyjście, bo takie optymalne to jest tylko jedno, mianowicie trzeba zmierzyć, ile kto tych odpadów produkuje i za nie ma zapłacić. I to jest jedyne uczciwe. To prawodawca dokonał takiej zmiany, w której system, który jest naturalny, prosty, został zlikwidowany na rzecz jakiegoś systemu przelicznikowego, który w sensie średnim, takim statystycznym wydaje się uczciwy w sensie indywidualnym każdemu z obywateli wydaje się absolutnie nieuczciwy i niesprawiedliwy. Obserwowałem wczorajszą sesję. Nie mogłem zrozumieć, o co chodzi radnym, ponieważ spierali się mniej więcej godzinę o to, kto jest autorem pomysłu na to, żeby zrobić przerwę w obradach w celu ustalenia, jak należy rozliczać te śmieci czy cenę, którą mają płacić mieszkańcy, co jest zupełnie absurdalne, ponieważ wszyscy radni, którzy tam są, mają pełną wiedzę, a niektórzy mają wiedzę od lat, ponieważ te dyskusje się toczyły wcześniej. Mają wiedzę o tym, co myślą o tym mieszkańcy, mają wiedzę również o tym, jak działa PGK, który wyznacza tą wartość końcową, którą trzeba podzielić przez tak naprawdę liczbę płatników, bo to się do tego sprowadza.
Więc wszystkie te zabiegi, które wczoraj były i próby przerwania tej sesji, czy skuteczne próby przerwania tej sesji, uważam za swojego rodzaju teatr, który ma służyć innym celom niż rozwiązanie tego problemu. To nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości. Natomiast mieszkańcy już dawno się wypowiedzieli, że jedynym sensownym, jeśli już nie można płacić za rzeczywiście wyprodukowane śmieci, to jedynym sensownym sposobem jest od głowy, czyli od każdego człowieka. Ma rację tutaj mój kolega, mówiąc o tym, że problem polega na ustaleniu, ile tych głów jest, które mają płacić, dlatego że ludzie naturalnie będą unikali, czyli będą nieuczciwie działali, ale to nie jest problem nasz jako obywateli, to jest problem miasta, który ma znaleźć taką metodę, ma listę podatników od nieruchomości, ma listę podatników PIT, w końcu od tego też dochody miasta są brane, ma wszelką informację, którą jeśli zagreguje, może użyć. A tak, proszę panów, co się dzieje, proszę państwa, co się dzieje? Otóż jesteśmy zmuszani do wypełnienia swojego rodzaju deklaracji co do liczby osób, metrów kwadratowych w tej chwili, a potem wody, ile zużywamy, po to, żeby ustalić wymiar jakiegoś podatku. W rzeczywistości ta propozycja, która w tej chwili padła, sprowadza się do jednego. Podwojenia kosztów metra sześciennego wody. Nic więcej, czyli dwa razy więcej będziemy płacili za wodę. Skoro 8,70 za metr sześcienny dzisiaj to obliczenie pokazuje, mamy jakby mieć dołożone z tytułu śmieci, to oznacza dwa razy większą opłatę za zużycie wody. To nie jest w porządku. To nie jest system, który jest uczciwy wobec obywateli, choć wygodny z punktu widzenia jakby zarządzających. Ja jestem przekonany, że musi być od głowy.
Panowie, chciałem was zapytać o plan odbudowy Polski po COVID-zie. To jest na dwóch płaszczyznach. Pierwsza z nich dotyczy tej, można powiedzieć, próby umówienia się z Prawem i Sprawiedliwością Platformy i PSL-u, które mówią wprost. Poprzemy, w przeciwieństwie do jednego z koalicjantów PiS-u, jeżeli będą to pieniądze równo dzielone na samorządy. I to jest pierwsza sprawa. Tu bym prosił panów o komentarz do tej decyzji. Przypominam, że w tym układzie takim chyba trochę pseudokoalicyjnym czy quasi-koalicyjnym nie ma lewicy. A drugie pytanie to jest takie, czy jest szansa na to, żeby te pieniądze zostały podzielone równomiernie i taki mechanizm czy jest? I to pytanie odnośnie do naszych spraw, czyli Koszalina. Mamy kilka inwestycji, które na te pieniądze czekają. W związku z tym, czy jest taka szansa, że one do nas dotrą? I teraz zacznę od pana Artura Wezgraja.
No, Krajowy Plan Odbudowy i w ogóle budżet europejski był przedmiotem już jednej rozgrywki swojego rodzaju szantażu ze strony rządu i wtedy uczestniczyliśmy wszyscy w tym niepokoju, który przejawiał się w tym, że zastanawialiśmy się, czy w ogóle będziemy mieli środki na rozwój w następnych latach. To zagrożenie na szczęście minęło i dzisiaj pojawił się zupełnie inaczej skonstruowany problem. Mianowicie te pieniądze, które już w zasadzie będą, to czy w jaki sposób je dzielić. I tu ja uważam, że w ogóle nie warto, że opozycja niepotrzebnie podnosi w ogóle ten problem, dlatego że sama konstrukcja tych inwestycji czy tych propozycji, które były składane do Krajowego Planu Odbudowy, wskazywała na składanie nie do samorządu, a do rządu. Wprawdzie przez samorząd, ale do rządu. I to rząd konstruował ten plan na podstawie tych propozycji, ale rozumiem, że to był plan taki przybliżony, który musi być zatwierdzony przez Komisję Europejską w swoich ramach generalnych, po to, żeby można było dokonywać tej dystrybucji środków w ramach tego Krajowego Planu Odbudowy pomiędzy tak naprawdę potrzebne różnego rodzaju inwestycje czy działania na terenie Polski, czyli w regionach, nie, przecież one nie będą realizowane centralnie. Więc tu chyba nie ma tego problemu. Podział równy uważam, że byłby zupełnie nie w porządku pomiędzy regiony. On musi być związany z jakimiś wskaźnikami, które będą dotyczyły tych rzeczywistych potrzeb i rzeczywistych oszacowań, jak te potrzeby należy konstruować. Mamy tutaj taki przykład bardzo podobnej gry na najbliższej sesji Sejmiku Wojewódzkiego. Będzie swojego rodzaju apel, czy tak naprawdę otwarcie negocjacji z rządem o dodatkowe 800 milionów euro, które miałoby trafić do województwa zachodniopomorskiego, właśnie według schematu takiego oceny stopnia rozwoju i stopnia potrzeb wynikających z wyrównania tego rozwoju. Więc na pewno pomysł na równy podział pomiędzy samorządy jest pomysłem niedobrym. Pomysł na to, żeby robił to samodzielnie rząd bez udziału samorządów, też jest pomysłem niedobrym. W związku z tym trzeba poszukiwać mechanizmu takiego hybrydowego, dzisiaj jest modne słowo, mechanizmu, który zapewni w ramach negocjacji pomiędzy samorządem a rządem ustalenie tego, jak te pieniądze będą kierowane. I to, myślę, nie ulega wątpliwości, nie warto ryzykować tymi pieniędzmi przez weta i stawianie warunków twardych na etapie podejmowania tej ustawy przez Sejm.
Jerzy Zaroda.
Sytuacja jest taka, że pandemia się kiedyś skończy. Jak wiemy, prezydent Biden przygotował na ten czas 1,9 biliona dolarów, co jest różnie komentowane. Unia Europejska przygotowała circa 750 miliardów euro na tą okoliczność. Polska w swoim planie rozwoju przewiduje, że będzie miała z tej działki około 58 miliardów euro. No i w związku z powyższym no jest się o co bić. W związku z tym, że ten cały plan rozwoju wymaga akceptacji przez Sejm, powstała sytuacja, o której tutaj kolega wcześniej wspominał, taka, iż z czasów Miękiszona pozostała niechęć pana Ziobry do Morawieckiego i to się czka do dzisiaj. Prawda? Sam fakt, iż Morawiecki nie zawetował budżetu Unii w tym czasie, kiedy prowadzał się pod rękę z premierem Orbanem, nie doszedł do skutku, no powoduje, iż Solidarna Polska nie chce zaakceptować tego planu, tak trochę na złość, a tak trochę, żeby zaistnieć. Zagrał oczywiście wabank prezes Kaczyński, zakładając, że opozycja praktycznie rzecz biorąc nie ma wyboru i będzie w swojej większości głosowała za, bo zawsze będzie można wskazać tą opozycję jako winną tego, że pieniądze, gdyby miały nie wejść, nie weszły. I tu rzeczywiście sytuacja jest trudna. No przy tej okazji oczywiście Koalicja Obywatelska razem z PSL-em doszły do wniosku, że można no jakoś zaistnieć, bo i tak trzeba będzie głosować, i tak trzeba będzie głosować za, w związku z tym, żeby postawić jakieś warunki. I takie dwa warunki zostały postawione. No one oczywiście tak naprawdę nie są żadnymi warunkami, bo jednym z nich jest kwestia specjalnego posiedzenia Sejmu, by podyskutować jeszcze o kwestii, a druga to jest kwestia ta, o czym mówiliśmy przed chwilą, mianowicie by dopuścić samorządy w jakiś sposób do powiedzmy sprawiedliwszego udziału w podziale tych środków, albowiem no jest takie przypuszczenie i życie wskazuje, że tak bywa, iż PiS tak bardziej po uważaniu dzieli wszystkie środki i ta myśl i to niebezpieczeństwo powoduje, iż jest to jeden z wątków, co do którego dogaduje się PSL z Komisją Obywatelską, czy też z Klubem Obywatelskim. Sądzę, iż istotna jest także tutaj potencjalna rola Lewicy, albowiem Lewica nie weszła w ten pomysł, a zawsze jej głosy mogą z automatu jakby przesądzić o tym, iż zostanie zaaprobowany cały ten pomysł co do planu odbudowy, ale sądzę, że To jest więcej hałasu o nic, bo tak naprawdę zostanie ten plan przyjęty i będziemy mogli absorbować te środki. Oczywiście dalej pozostaje sprawa sprawiedliwszego podziału tych środków, bo o równym nie ma mowy, no bo przecież są różne potrzeby, różne sprawy, które wiążą się z dostępem do tych środków. Niemniej jednak sądzę, że zakończy się to pozytywnie. Każdy tutaj ma swoje 5 minut na to, by zaistnieć przy tej okazji i to właśnie trwa.
Pan Jerzy Zaroda wspomniał o tym przekazywaniu pieniędzy po uważaniu. To a propos tego chciałem jeszcze panów zapytać o ten apel, który wystosowali parlamentarzyści zachodniopomorscy do rządu. O dziwo zgodnie, bo podpisał się pod nim również poseł Czesław Hoc z Prawa i Sprawiedliwości, o to, aby podobną pomocą finansową co turystyczne południe Polski rząd obdarzył również północ, to znaczy miejscowości nadmorskie. Panowie dobrze wiecie, że zawiązała się koalicja miejscowości gmin nadmorskich. Chciałem was zapytać, czy coś z tego apelu wyniknie. Przypomnę tylko, że tu na naszej antenie poseł Czesław Hoc powiedział, że to właściwie nie jest problem, te pieniądze są tak naprawdę przekazywane dużym ośrodkom, sanatorium na przykład, natomiast za chwilę sezon, więc wszystko się wyrówna. Jak panowie sądzicie, czy ten apel spotka się z odzewem, a z drugiej strony, czy pomoc popłynie?
Myślę, że ten apel w zasadzie jest tylko upublicznieniem pewnego problemu. Mamy wiosnę, zaczynamy pomału wychodzić z sezonu zimowego, kiedy to ta górska część bardziej czy intensywniej funkcjonuje w obrocie gospodarczym, tym turystycznym. Na początku lata rozpocznie się to dokładnie to samo na Pomorzu, na Wybrzeżu Morskim tak naprawdę, bo tam jest najwięcej i pewnie ta pomoc pójdzie w tamtą stronę. Trzeba pamiętać, że w rzeczywistości to jest próba chyba przez wszystkie organizacje jakby przeciągnięcia trochę tej kołdry w swoją stronę, dlatego że przecież w poprzednim sezonie letnim było tak, że on był wyjątkowo dobry właśnie dla naszych rodzimych przedsiębiorców z zakresu turystyki. Oprócz tego wtedy zaczął funkcjonować ten bon turystyczny, którego głównym beneficjentem jednak były przedsiębiorstwa te nadmorskie czy instytucje nadmorskie. Przyszła zima, trochę się odwróciło. No trzeba dbać o swoje interesy, więc wszyscy dbają. Myślę, że to będzie takimi falami się działo. Raz jedną, raz drugą stronę, tak długo jak ta pandemia będzie i pewnie wcale nie tak krótko.
Jerzy Zaroda.
No, przyjaciół poznaje się w biedzie. Bieda właśnie sięgnęła mocno do kieszeni restauratorów, hotelarzy i w ogóle jest dosyć biednie. Coś, co kiedyś wydawało się ostoją biznesu i rzeczą pewną aż do pradziada, znaczy aż do prawnuka włącznie, dzisiaj okazuje się, no jest kulą u nogi dla wielu, albowiem zainwestowane pieniądze i często różne rzeczy w leasingach powodują, iż koszty stałe, koszty bieżące nie uciekają, a przychodów nie ma. I ci ludzie są w tragicznej sytuacji częstokroć. W związku z tym, jeżeli dano góralom i premier Gowin, że tak powiem, ogłaszał to wszemi wobec w swoim czasie, no to ludzie nad morzem, których to ośrodki są dzisiaj także czynne cały rok, no odezwali się w swoim czasie, że mają także biedę absolutną. Przecież wszystkie miejscowości nadmorskie, bez względu na to, czy to są Sianożęty, czy to jest Sopot, no mają biedę. No, ludzie nie zaglądają do lokali. W związku z tym to po pierwsze, potrzeba jest naprawdę duża, a po drugie, to dobrze, że z wszystkich stron razem nasi posłowie są w stanie się dogadać w takich kwestiach i sądzę, że jeżeli poseł Hoc się do tego przyłączył, to są jakieś szanse, no bo on tak by się nie przyłączył, gdyby nie miał wiedzy na ten temat, że coś jest na rzeczy i że zawsze można później powiedzieć, że widzicie, ja tutaj sprawę załatwiłem. Także sądzę, że sam apel, samo wystąpienie jest potrzebne i dobrze świadczy o tych posłach i sądzę, że da to jakiś efekt. Ja nie wiem, czy to będzie pochodna tegoż wystąpienia, czy też po prostu wcześniej ktoś już nad tym pomyślał.
No.
Niemniej jednak takie gesty mają swoje znaczenie.
Jeśli można jeszcze do tego, bo my tutaj mówimy o takiej dwubiegunowości pomiędzy górami, pomiędzy góralami a miejscowościami nadmorskimi.
Proszę, proszę.
Dzisiaj poważny problem to jest ten, o którym powiedział przed chwileczką pan Zaroda, mianowicie to są restauratorzy czy gastronomia w ogóle. Bez względu na to, czy to są miejscowości turystyczne, czy nie. Te zostały zamknięte z mocy prawa. To znaczy nie jest tak, że ograniczyły im się dochody dlatego, że ludzie przestali chodzić do restauracji. One po prostu zostały zarządzeniem państwa czy zarządzeniem premiera zamknięte i pozbawione przychodów, a rzeczywiście koszty pozostają. Niektórzy skorzystali z tej pierwszej tarczy, która ich zobowiązywała przy tej pomocy do utrzymania miejsc pracy i dzisiaj znajdują się w sytuacji takiej, w której nie tylko mają swoje koszty stałe, ale gdyby już nie utracili zdolność do utrzymania tych miejsc pracy, to muszą jeszcze oddać te pieniądze, które dostali z tej tarczy, czyli tak naprawdę popaść w długi komorników i tym podobne rzeczy.
Tarczy.
I jeśli mówimy o tej pomocy, to nie rozmawiajmy o podzieleniu, że tam na południu albo tu na północy trzeba szczególnie się pochylić, tylko pochylajmy się systemowo nad branżami, które zostały dotknięte, czy to w Białogardzie, Czy w Warszawie, czy w Świnoujściu, w Koszalinie, czy w Zakopanem.
Mhm. Bardzo panom dziękuję za spotkanie. Artur Wezgraj, bezpartyjni radny Sejmiku Zachodniopomorskiego i Jerzy Zaroda, Lewica, byli moimi państwa gośćmi. Panowie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Państwu również dziękuję.
Do widzenia Państwu.
Do zobaczenia za tydzień. Kłaniam się.